Mam nadzieję, że mikrofon się nagrywa i chciałbym wam pokazać taką sytuację, która no, śmierdzi spalonym w trzech miejscach. Cześć, nazywam się Robi J i witam was na moim kanale. Teraz taki szybciutki film i teraz patrzcie uważnie, bo teraz wam specjalnie spowolnię, żebyście zobaczyli, może wam normalnie dam. O, teraz musicie patrzeć. Tu podałem do obrońcy, bo tak zawsze robię, że czasami nawet jak się denerwuję. No dobra, no i podałem do obrońcy i teraz patrzcie. Podałem do tego gościa, który stoi sobie tam. I teraz tak, patrzcie. Czy według was tu jest, właściwie powiedziałem trzy miejsca, to tu nie ma spalonego moim zdaniem. Momencik, zatrzymam w tym miejscu. Czy według was tu jest spalony? Moim zdaniem jeszcze nie. Prawdopodobnie, czy w tym miejscu przypadkiem nie jest spalony? I czy tu nie ma spalonego? Jak coś, bramka została zaliczona przez sędziego, przez głównego sędziego została bramka zaliczona. Nie mam pojęcia, czy to jest offside, czy nie. Dajcie znać w komentarzach, bo ja serio, słuchajcie, ja naprawdę nie mam pojęcia, czy to jest spalony. Bramka została uznana. Dzięki wam, mam nadzieję, że mi pomożecie. Łapka w górę, subskrybujka i do następnego. Cześć.